Hey, Macklemore, can we go thrift shopping?
What, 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 what.
I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome.
Now, walk into the club like, what up? I got a big cock. I'm just pumped. I bought some shit from a thrift shop. Ice on the fringe is so damn frosty. The people like,
damn, that's a cold ass honky.
Rolling in hella deep, headed to the mezzanine. Dressed in all pink, except my gator shoes. Those are green, draped in a leopard mink. Girl standing next to me. Probably should've washed this. Smells like R. Kelly sheets. But shit, it was 99 cents. I get copping it, washing it. About to go and get some compliments. Passing up on those moccasins. Someone else has been walking in bummy and grungy fucking man. I'm stunting and flossing and saving my money. And I'm hella happy that's a bargain, bitch. I'ma take your grandpa style. I'ma take your grandpa style. No, for real. Ask your grandpa, can I have his hand-me-down? Velour jumpsuit and some house slippers. Dookie brown leather jacket that I found. Dig it. They had a broken keyboard. I bought a broken keyboard. I bought a ski blanket. Then I bought a kneeboard. Hello, hello, my ace man, my mellow. John Wayne ain't got nothing on my fringe game, hell no. I could take some pro wings, make them cool, sell those. The sneakerheads will be like,
ah, he got the Velcro. I'm gonna pop some tags, only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome. I'm gonna pop some tags, only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome.
What she know about rocking the wolf on your noggin? What she knowin' about wearing a fur fox skin? I'm digging, I'm digging, I'm searching right through that luggage. One man's trash, that's another man's come up. Thank your granddad for donating that plaid button up shirt. Cause right now I'm up in her stunting. I'm at the Goodwill, you can find me in the I'm not stuck on searching in the section. Your grandma, your auntie, your mama, your mammy. I'll take those flannel zebra jammies secondhand and rock that motherfucker. The built-in onesie with the socks on that motherfucker. I hit the party and they stop in that motherfucker. They be like, oh, that Gucci, that's hella tight. I'm like, yo, that's $50 for a t-shirt. Limited edition, let's do some simple edition. $50 for a t-shirt, that's just some ignorant bitch shit. I call that getting swindled and pimped. I call that getting tricked by business. That shirt's hella dough. And having the same one as six other people in this club is a hella don't. Peak gang, come take a look through my telescope. Tryna get girls from a brand, man, you hella won't. Man, you hella won't.
Nas pozdrowiła, zachęciła.
Ojejku.
Krótko.
Krótko? Szybko, krótko.
Szybko, krótko.
To tak.
Nic nie powiem, przepraszam, to przez niego.
To było za krótko, proszę troszeczkę dłużej się wypowiedzieć.
No tak, życzę powodzenia. Mało wypadków. Krócej nie będzie.
Dziękuję bardzo. W roku do Chorwacji i jakieś pozdrowienia dla grupy MDM od pana i życzenia.
Oczywiście czuję się zaszczycony, że w takiej sprawie tutaj przeprowadza się ze mną wywiad poważny. Słyszałem, że jedziecie do Chorwacji i muszę powiedzieć, że bardzo ten pomysł mi się podoba. Wyprawa jest wspaniała, no i na pewno przeżyjecie wspaniałą przygodę, a jazda po górach i odwiedzanie miejsc niedawnego konfliktu zbrojnego na pewno będzie bardzo, bardzo ciekawe i głębokim przeżyciem.
Też krótko proszę powiedzieć, pozdrawiam grupę MDM w wyprawie do Chorwacji.
Pozdrawiam grupę MDM, DAM przed wyjazdem do Chorwacji.
DAM, M. Bardzo dziękujemy. Do Chorwacji na rowerach. Wiemy, że panowie również jeżdżą tu.
Tak, jeździmy.
Panowie Polskę zjechali w tej we w te, znamy.
300 tysięcy kilometrów na rowerze, on ma 187.
Oczywiście znamy panów Oślipików.
Tak.
Chcielibyśmy tylko, żeby panowie nas pozdrowili w wyprawie do Chorwacji. Jedziemy, jesteśmy jako grupa MDAM.
No to takim razem pozdrawiamy i dużo wiatru w plecy wam życzymy. Dużo słońca, czystej wody. Również oczywiście.
Bardzo dziękujemy. I chcielibyśmy, żeby pan złożył nam życzenia dobrej jazdy i coś w tym rodzaju.
Życzę życzenia, składam życzenia takiej jazdy, żeby wam w pięty poszło.
Dobra.
Nie, super.
Wolę w pięty niż co innego.
Jedźcie, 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 jedźcie.
Dobra, dzięki.
Dzień dobry, jesteśmy grupą rowerową MDAM i chcielibyśmy, aby nam złożyć życzenia jakieś fajne.
Życzenia. Życzę Wam super wyjazdu, bo dowiedziałem się, że Wasza grupa wyjeżdża w bardzo imponującą podróż. Słyszałem, że jest to w planie jest Chorwacja, więc gratuluję Wam super pedałowania, świetnej pogody, a przede wszystkim no, dużo kilometrów w nogach.
A ty, kolego, chcesz coś powiedzieć?
Nie, dzięki.
Życzenia dla MDAM?
A ja właśnie znalazłem flaszkę po Sutterhome, ale pusta, dobra.
Pozdrowienia dla grupy rowerowej MDAM.
Tak, chciałbym złożyć życzenia, bo to jest mój kolega Mariusz. Wybiera się teraz na Chorwację.
Razem idziemy, razem idziemy.
Chciałbym mu tam złożyć wszystkiego najlepszego, jak najmniej gum, troszeczkę górek.
Ale który gum?
No, gum.
Dobra, okej.
Gum rowerowy.
No okej, dobra, już wszystko wiadomo.
No i tej dobrej pogody życzę.
Dobra, dziękuję bardzo w imieniu mojej grupy i siebie również.
No, dziękuję.
Dzięki.
Czyli co? Już akcja dziś jakiś ten, taki, że już możemy zaczynać.
Klap poszło.
Klaps, super. Życzę Państwu udanej podróży grupie MDAM, pogody, dobrej pogody i pogody ducha.
Do Chorwacji.
Do Chorwacji jedziecie, ja jadę z wami.
Nie. Dobrze, zapraszamy. Jeszcze są wolne miejsca.
Jeszcze są wolne miejsca.
Dziękuję bardzo.
To ja już
Gorące pozdrowienia dla całej grupy kolarskiej MDAM i życzę powodzenia i trzymam za Was kciuki w Waszej wyprawie do Chorwacji.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry, Pani Haniu. Właśnie wyjeżdżamy do Chorwacji i chcielibyśmy, żeby Pani nam złożyła życzenia i pozdrowienia. Bardzo wam życzę udanej podróży do Chorwacji i pozdrawiam całą grupę. MDAM i życzę udanej podróży do Chorwacji.
Dobrze.
Jedziemy.
Pozdrawiam grupę MDAM i życzę udanej podróży do Chorwacji.
Dziękuję bardzo.